Ale co ty mnie pingujesz? Jakiś danger. I am the danger. Ale przeczytał, co? Czytam tych ludzi jak książki normalnie. Dzień doberek. Witam serdecznie. Hejka, hejeczka. Kurde, dwunasta godzina. Pogramy do piętnastej, szesnastej może. Jest. To będzie jakiś turbo krótki stream. Masakra. No ale co to byłby za dzień bez streama? No tragiczny chyba, co nie? Nie oszukujmy się. Każdy to wie, że stream jest potrzebny. Więc trzeba przystreamować dla widzów. Jakieś E, coś ten teges? Muszę ułożyć na Q. Uuu, baby. Dobra, działa. O, to tak nie działa. Okej, dobrze wiedzieć. Mam jeszcze tego. Ty, czemu mi się wydawało, że to inaczej działa? Dobra. O, czemu wydawało mi się, że można takie Q zagrać Morganą? Dajesz Q, flash i leci bliżej. Tam się na, na Nashora będą chcieli wyciągać później. Nie wiem, jak sobie zamierzam z tym poradzić. Aha, to się przyczepię, tak? Okej. Śpi. Nice. Okej, chcieli wydymać Freda, Fred wydymał was. Aha. Aha, what the f... Ciekawe też z mojej strony w ogóle. Czekaj, czyli mój stun, stun nie wszedł tam? Wcześniej, lol. Dobra. Okej, B. Dobra, jest okej. Kurczę, może to skończymy, jeśli dobrze zagramy. No ja już? Szczerze powiedziawszy, liczyłem na to, że nie ma flasha, dobra. Nie wiem, czy może... Jezu, co ja robię? Ty, no mamy to chyba. Czy mamy? To jest dużo powiedziane. Kamila to ma. Jezu Chryste. Ta Lilia będzie chyba do bota grała, więc ja tutaj się przyczaję. O, właśnie, to mówiłem.
Ale przeczytał, co? Się czyta tych ludzi jak książki normalnie, których w sumie to nie czytam, ale takie powiedzenie jest. Może jakieś losowe mi się uda strzelić? Baby. O. Mogę zostawić tego killa. Śpi. O, baby, ale fleszyk. Nice. W ostatniej chwili. Fajne. Skończ. No jest jeden. Ale klikaj ją. Wejduwa! Żarty sobie robisz. Daj mi to. Dzięki. Co ta Vayne? Taka wystraszona, halo. Klikaj to. A nie, kurde, flashuj i nie klikaj, please. Oho. O, cholipka. Aha, ona ma ulti jeszcze. A, a, a co się stało z moim knock-upem? Przepraszam bardzo. Czemu mój knock-up tu nie wszedł w niego? Luri. No w tamte ostatnie wolce no to była normalnie strefa kibica robiona. Chciałem też na to M S I robić szczerze, ale kurczę, no pierwsza faza w ogóle była to turbo useless moim zdaniem. Ta druga była... Okej, znaczy... Okej, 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 okej. Jestem tu, jestem tu. Dawaj pentę, dawaj pentę. O, dawaj to. Do mojego kolegi. Zabijaj. Lej ją. O, dawaj dla kumpla. O, zdążyłem dać mu Black Shielda, dostałem asystę. <laughs> Moje ulubione. Stoi tam chyba. Nie ma tak jak dać komuś shieldzika, nic nie zrobić. Uuu. Prawie. Darius nie zejdzie, co? Ja mam reda, on nie ma. O.
Nie wiem, po co słyszałem, ale oni powinni zabić wszystkich. Ma triumfa? Pyk, dobra. Pewnie spytacie, Damian, co to kurwa za flash był, co? A ja wam powiem, <laughs> nie wiem, kurde, głupie to było. Play? To jest. No tak to nie, graj, graj, graj. Dobrze, leć dalej. On go złapie chyba, nie? Ma ghosta. Areczka. Nawet nie trzeba. Chyba overkill to R K, ale niech będzie. Chyba G G ogólnie ten... Ten meczyk, czy mi się wydaje. Śpi. Dostanie stuna i tak. Wait, what? Nie wszedł ten stun? Oj, to jest dziwne zagranie. Chociaż. Dobra. Powinienem trafić to. Okay. Talon? Mogę zasłonić, ma? Nie ma ucieczki. Muszę skombić to z kół. Dobra, udało się. Dobra. Dobra, dzięki. Bo nie mogę tutaj, tam dać za ściany. Dobra, kończmy to midem chyba. Nexus. No, pajacujcie dalej. Ej, my teraz powinniśmy dostać więcej, kurde, punktów za to, że wygraliśmy w czwórkę, prawda? Gdzie jest nasze, kurde, plus pięć za to, że graliśmy z Liverem? Halo? Riot. Tu, ale fleszyk. No to chyba G G. Dobra, dawaj jeszcze jednego wave'a możemy wziąć spokojnie. Kraba robi. A ma szósty level, tak. Ale Thresha możemy zabić. Aha. Ej, naraz schodzi. Graj. Mam go. Halo, A D carry. O, jesteś, dobra, dzięki. E. Oj. O kur.
So. Dobra, dobra. Dobra, nie bój się. No co ty, mordziaty? Ale co ty mnie pingujesz? Jakiś danger. I am the danger. Co ty pingujesz? O cholera jasna, chłopacy, co wy robicie? Został? Co on robi? Bez ulti? Morganę? Głupi jesteś? Chyba szybciej. Ciebie to jeszcze? Proszę. No co za gnoje, no nawet mi... Sp- A, szkoda gadać. Chyba powinienem tam być. Ogólnie, ale okej. Okay. Ale tego killa to mógłbyś zostać. A ja wziąłem blue chyba. Czy jakieś tutaj losowe Q mogę zagrać? Oczywiście, że mogę. Jeszcze ja? Essa. Dobra. Nie wiem, czy nie powinienem tutaj wziąć w ogóle. Ona bejtuje, dobra. Dobra. No, skoczę na niego, nie? O ku... Trochę się leczę. Dobra, gościu traduje moje życie za swoje, ale Yasuo tutaj leci. R K, pyk, W, pyk. Gitara, Yuumi też mają, mam asystę chyba na niej. Ty, mogę taką sztuczkę zrobić? Mam asystę czy nie mam? Mam. I dostałem staka na Dark Sealu. Barney Gaming, reklamy chcesz włączyć? A streamujesz coś, tak? Nie, ale gościu, sześćset wyświetleń masz na Twitchu i chcesz reklamy już zarabiać? Patrzcie chłopa, gość chce na Twitchu pieniądze zarabiać. Rozumiecie to? Nie jest tutaj z pasji. Pierdzielony. Pieniążki by chciał zarabiać. No ładnie. Taki, tacy, taki właśnie widok streamerów, kurde. Ja w dwa tysiące trzynastym, ale bym sobie postreamował dla widzów, bo bym chciał ich, kurde, nauczyć grać i, i żeby mieli co oglądać. A teraz dwa tysiące dwudziesty pierwszy wchodzi taki gość na Twitcha, siema, jak tu się zarabia? No i tak jest. Zero pasji, zero. Tylko pieniądze się liczą. Masakra. Nie, no prawda jest taka, że aktualnie zaczynanie streamowania na Twitchu można to robić tak o, porfanowo bym powiedział, ale... Ale robienie tego podcasta aktualnie, no nie próbujcie. Nie ma reklam aktualnie na Twitchu. Kurde, muszę rifta puścić tego. Nie zdążę inaczej. On poleci do domu. What? Aha. Taka sytuacja. No nie mogę autoatakami podejść, bo co? Weź się uspokój. Co ty do mnie chcesz, człowieku? Myślałem, że ktoś tam stoi. O fuck. Okay.
Odważne. Slash. Głupi jesteście jak buty. Co to miało być? Na Morganę, która ma Zonię, Flasha i Black Shielda robić pułapkę. Brawo. Proszę. Tak mogę mi napisać. I tyle. Trzymajcie się, papatki, pozdróweczki. Do jutra. Elo.